Serwus widzowie, w dzisiejszym odcinku pracująca niedziela, a tak na poważnie. Kurde, powiem wam, patrzę, idę, wy, wychodzę sobie na dwór, podchodzę do sześćdziesiątki, patrzę, a tu kapeć, nie? Normalnie taki kapeć i to nawet solidny, nie? I już szybko musiałem lecieć po tą, po sprężarkę, tutaj mam już yy, uszykowaną, to znaczy już napompowałem w sumie powietrze, bo kapeć był solidny. Tam mam wyntel. I co, no... Nie wiem, nie wiem czy to, czy to wina dętki, bo dętka w sumie jest nowa, czy to jest wina, znaczy inaczej, Boże, nie wiem czy to jest wina wętla, bo wentel jest nowy, dętka, dętka w sumie nie jest nowa, już ma tam swoje lata, nie wiem czy ją gdzieś nie przeszczypało, czy coś, bo no nie, no raczej to wina opony nie jest, bo przecież opona, w sumie opony są nowe. Kiedy chyba rok temu były tutaj wstawiane te nowe opony? Czy coś takiego? No, ponad rok temu. Yy, I co? I plan na dzisiejszy odcinek jest taki. Wstawimy siewnik do garażu, sześćdziesiątkę to samo też do garażu. Yy, podlewaruję ją lewarkiem i postawię z tyłu jakieś klocki, bo i tak chyba w zimę już raczej nie będzie yy, ciągnik potrzebny. A jak w razie czego to jeszcze mam starego Ursusa. Yy, I co? I tak chyba też zrobimy. Także co, ja chowam sprężarkę i, i działamy. Dobra. Siadamy i jedziemy.
Dobra, siedzi. Dobra. Można odhaczać. Dobra, jeszcze tutaj. Aha. Dobra, poszło. O, teraz robimy cyk. A. O, pięknie, dobra. Cyk, robi ciach i wszystko w temacie. Dobra, jeszcze tylko cięgno. Dobra, weźmy tu. O matko. Weźmy tak. Kurde, jedną ręką tego nie zrobię chyba. A może? Załóżmy bolec. I na to zawleczka. No i wszystko w temacie. Dobra, jedziemy. A, kurde. Chciałem jechać, a tu jeszcze o hamulec ręczny trzeba zwolnić. Teraz dopiero. No i co teraz? Teraz to by się przydało Jakoś, kurde, ten ciągnik trochę podlewarować. Znaczy, <laughs> podnieść go do góry. I właśnie nie wiem, czy nie ściągnąć tą prawą część podnośnika, tak jakby. Czyli ten wieszak, tą lagę, czy jak to się tam nazywa, stabilizator, nie, jak to się nazywa, no ten odciąg prawy. Żeby właśnie tego nie, żeby to ściągnąć, żeby się dostać jakoś tu i żeby właśnie podlewarować trochę tą prawą stronę, jak ma powietrze uciekać. Oczywiście wody nie będę spuszczać z chłodnicy, no bo w sumie tu wody nie ma, <laughs> tylko jest płyn. Ciągnik płynem zalany, no bo kurde, jak po remoncie, no to nie będę lał y, wody. Tylko już tak wiecie, na bogatości, płynem zalany i tyle. No dobra, to co? Skoczę po lewarek i zobaczymy, co tu możemy wykminić takiego. No dobra, to się bierzemy do roboty. Myślę, że możemy tu już ściągać. Weźmy może od tego zacznijmy. O kurde, tylko że... Da się to wyciągnąć? Da się, dobra. Eee, oczywiście bez kombinerek tu się nie obejdzie. No w sumie bez młotka też. No, też da radę. Chyba. To gdzieś coś jedzie, chyba jakimś motorkiem, ale... O, dobra, tak chciałem. To możemy w sumie wpiąć tu z powrotem. Teraz tamto. O. O. I sruch, i wszystko. Oj. Dobra. To niech se leży. I mamy tutaj, tutaj teraz świetny dostęp, żeby móc podlewarować. Trochę podnieść tą prawą stronę. No, no bo nie jestem teraz w stanie... To się w ogóle nagrywa? Nagrywa się. Nie jestem teraz w stanie sam, <laughs> tym bardziej wymienić. Nie wiem też sam, bo to prawe koło Było robione jeszcze przed remontem tego ciągnika gdzieś, oj, z dwa miesiące temu może? A i tak przyszedł tego, wyszedłem na dwór, patrzę, przychodzę do ciągnika, patrzę, a tu kapeć, nie? I to taki konkretny kapeć nawet był. Ja nie wiem, czy to wina dętki, czy to wina wentla, chociaż wentel to jest nowy, nie? Był właśnie dwa miesiące temu za- zakładany do dętki nowy wentel. Albo to może dętka już yy, odmawia posłuszeństwa. Nie wiem, bo dętki nie są nowe, dętki są stare akurat. Opony nowe, ale dętki są stare jeszcze. Nie wiem, ale to akurat ta prawa opona. Lewa to nie, ale ta prawa to tak... Nie wiem, nie wiem czemu to tak się dzieje. Dobra, starczy gadania. Tu dam zawleczkę. Myślę, że możemy... Ja ci to zabiorę. Możemy pod... podnieść yy, trochę ciągnik. Ale warek już mam taki, do trzech ton. No, samochodowy co prawda. Nie no, ale chyba uniesie. Taki. Tak dla ciekawskich jeszcze tutaj dałem o taką na, na pustaku. I tutaj dam taką o deseczkę. I spróbujemy jakoś o to podnieść może. Może zobaczymy, czy to da radę w ogóle, czy nie. No. I jakoś się podniesie. No to trzech ton. No, no, myślę, że spokojnie ten lewarek by dał radę podnieść ciągnik trochę. Trochę chociaż, bo tu wiecie, też yy, yy, tyle. No tu nie ma też wszystkich obciążników. Tu powinien być jeszcze jeden obciążnik. Yy, jeszcze jeden taki. Tutaj powinien być, by się zmieścił spokojnie. Tu jeszcze na przednich kołach powinny być obciążniki. Tu jeszcze powinny być obciążniki, także wiadomo, wszystkich obciążników nie ma. Chociaż kabina też może robić e, jakąś tam robotę. No, bo to jest akurat ta Szymczaka. A właśnie! A, mi się teraz przypomniało. Tam ktoś pisał, e, dwie osoby może tam pisały w komentarzach, że poprawiali mnie, że to nie jest kabina Naglaka, tylko Szymczaka. Ja wiem, ja wiem, że to jest kabina od Szymczaka, tylko po prostu ja specjalnie powiedziałem, że to jest Naglak, tylko że właśnie z taką nadzieją, że ktoś zauważy, że to jest faktycznie od, od Szymczaka ta kabina. No, są jednak trochę tańsze, no jednak trochę się różnią takie kabiny Naglaka od Szymczaka. Między innymi to, że te od Szymczaka są tańsze. Dobra. My tu gadu gadu, a tu trzeba robić. No, jeszcze tylko pozwólcie, że założę rękawiczki. No. I lewarujemy.
Kurde, czy to wytrzyma w ogóle? No, no nie wiem. O Jezu. O kurwa, dobra. Coś podniosło. Coś podniosło. Wiecie co, póki tak jest, to bym może gdzieś tam postarał się podłożyć jakieś klocki i by to tak zostało. No dobra, powiem wam tak. To co zrobiłem, to zrobiłem. Podparłem klocuszki tutaj pod ten zaczep roboczy, czy tam polowy, jak to się mówi na to. Chociaż to i tak tu luz jest, ale główna konstrukcja to jest tutaj, czyli pustak i jakieś tam parę klocków. I to się wszystko tutaj na tym o, o, oprze, op, się będzie oparte. Ta część ciągnika będzie oparta właśnie na tym. Jak po prostu już mm, powietrze ujdzie z koła, no to jakby ciężar ciągnika nie będzie się opierać na feldze czy tam na oponie, tylko po prostu się będzie już opierać na, na tej konstrukcji i dzięki temu po prostu będzie jakieś tam, nie wiem, mniej, mniejsze ryzyko, że yy, felga się uszkodzi czy coś, albo coś z oponą będzie nie tak, bo to też tak nie może być, że taki kurde kapeć na przykład jest i to no nie może tak być, no po prostu. A z racji tego, że ja nie jestem zdatny do <laughs> zmieniania opon, znaczy sprawdzania, taki, nie jestem zdatny do robienia takich rzeczy, to po prostu mm, no teraz już tego nie zrobię. Czy w tym roku to zrobię? Nie wiem, zobaczymy. Yy, ale najważniejsze, że już udało się wszystko to, co w tym roku trzeba było zrobić, to się zrobiło. Także co, w tym odcinku to już by było na tyle. Ja już się z wami żegnam. Na razie, cześć.